Suzume to po japońsku po prostu wróbel. Nie jestem pewien, czy w języku japońskim takie imię brzmiałoby dziwnie w rzeczywistości i czy wiąże się z nim jakaś symbolika. Na pewno w tym filmie jest dużo symboliki i odniesień do mitologii, których nie miałem szans wyłapać. W ogóle nadal nie uważam się za wystarczającego specjalistę od Japonii lub przynajmniej od anime i nawet nie będę się silił na jakieś porównania. Gdybym się silił, to pewnie strzeliłbym coś o Miyazakim, bo to jedyne, co my normiki znamy w tej kategorii. Jestem wystarczająco zaskoczony tym, że wszystkie postacie w tym filmie mają ciemne włosy, a nie niebieskie czy zielone, a mundurki szkolne nie mają miniówek. Jestem nowy, jeżeli chodzi o filmy anime osadzone w świecie, który na oko przypomina prawdziwy i nigdy nie słyszałem o reżyserze Makoto Shinkai, więc nie wiem, czy zgadzam się z opiniami, na jakie trafiłem, że to godny następca Miyazakiego, że Suzume jest lepsze niż Twoje imię, czy też, że tak naprawdę od lat ciągle kręci ten sam film, tylko w nowej oprawie. Widzę, że plakaty jego filmów są bardzo podobne do siebie. Nadal jestem gościem, który zainteresował się anime dopiero odkąd polskie kina postanowiły zacząć je pokazywać. I wiem, że jedno z nich przegapiłem w tym roku. Przepraszam, bardzo krótko było w kinach, a ja akurat byłem za granicą. Wiem, że niektórzy są rozczarowani. Ale starczy już o tym, czego nie wiem. Pozwolę sobie w końcu powiedzieć to, co wiem. Wiem, że Suzume jest niesamowitym filmem. Takim, przy którym można się na chwilę zrelaksować, na chwilę poczuć napięcie i przez chwilę mieć łzy w oczach. Fabuła jest taka, że jest sobie nastoletnia uczennica o imieniu Suzume, która pewnego razu mija najprzystojniejszego chłopaka świata ze swoimi cholernymi, długimi, czarnymi włosami, wysoką posturą i kwadratową szczęką. Ale to nie jest romansidło, to po prostu taki początek na zachętę. Pyta on ją, jak może trafić do najbliższych ruin. Gdy później zaciekawiona Suzume wyrusza sama do ruin, odkrywa w nich drzwi prowadzące do dziwnego świata, do którego jednak nie może wejść i niechcący coś z niego uwalnia. Coś, co sprawi, że od tego momentu ktoś będzie musiał podróżować po całej Japonii i zamykać drzwi, ponieważ ich niedomknięcie może prowadzić do szeregu katastrof. I tym kimś postanawia być Suzume, a w podróż zabiera ze sobą pewne krzesło i nie zdradzając zbyt wiele, to jest jedno z najlepszych krzeseł w filmach. Jeśli kiedykolwiek T V Filmy zrobi top dziesięć krzeseł w filmach, to nie wyobrażam sobie, żeby jakiekolwiek inne krzesło mogło konkurować z tym krzesłem. Z tym krzesłem związanych jest wiele momentów komediowych i emocjonalnych. W tym filmie widz ma szansę poczuć wyjątkową więź z krzesłem. Szybko daje się w tej animacji poczuć wyjątkową atmosferę. Przypomina to długą podróż, w czasie której są momenty, kiedy coś się dzieje, i momenty, kiedy po prostu się czeka, a w trakcie czekania można poczuć stres lub się zrelaksować. Czuć w tym filmie, jak ogromna jest Japonia i czuć ciężar tej długiej podróży. Osiąga się to za pomocą takich środków jak wyraźne podkreślenie upływu kolejnych dni, liczne wiadomości z domu, w którym jest zmartwiona ciocia, to jak różne środki transportu są wykorzystywane w tej improwizowanej wyprawie, czy to jak główna bohaterka zmienia ubranie, bo w innej prefekturze za bardzo rzuca się w oczy lub po prostu ubrania się niszczą po drodze. Napotyka też ona różne osoby, którym pomaga i które pomagają jej, i ma ogromne szczęście spotykać tylko osoby życzliwe i dobroduszne. Mało wiarygodne, ale pasuje do ostatecznego przesłania filmu. W sensie nie jest to naginanie rzeczywistości pod tezę, ale raczej wyróżnienie tego, na czym powinniśmy się koncentrować w rzeczywistości, aby dostrzec pewne rzeczy w życiu, jeśli to ma sens. Dodam jeszcze, że dla osoby, która nigdy nie była w Japonii, takie zwiedzanie państwa i poznawanie jego obyczajów miało dodatkową wartość, choć oczywiście reżyser raczej o tym nie myślał, ale i tak punkt dla niego. Nie jest to oczywiście tylko film o podróży przez kraj. Głównymi przystankami są bowiem kolejne drzwi, z którymi związane są animowane sceny akcji. Ciężko opisać, dlaczego te sceny są takie dobre, ale dobór kolorów, kształtów i muzyki doskonale oddają nastrój pełny napięcia. Przestrzenne modele komputerowe są używane głównie do zobrazowania tego, co próbuje się przedostać z obcego świata do naszego, co daje nieziemski i niepokojący efekt. Kiedy postać próbuje zamknąć drzwi, czuć, jak bardzo jest jej ciężko. Kiedy postać pokonuje przepaść, czuć, jak bardzo jest to niebezpieczne. Może to właśnie przez to, że tak wyraźnie podkreśla się, co w tym filmie jest przyziemne, a co nieziemskie, i kiedy te dwie rzeczy się zacierają, czuć, jakie to niepokojące. No i ta muzyka. Szczególnie zapadła mi w głowie ta melodia, która jest jednocześnie ładna, ale i nerwowa i brzmi jak coś z innej planety. A skoro o niepokoju mowa, to czas najwyższy wspomnieć o inspiracji reżysera, przesłaniu i środkach. Otóż jest to film o procesie przepracowywania traumy i będący pewnego rodzaju esejem na temat tego, dlaczego warto żyć dalej, nawet po najgorszej traumie. Temat ten jest bardzo ważny dla reżysera, który pamięta kataklizm, jaki miał miejsce dwanaście lat temu w Tohoku w dwa tysiące jedenastym roku. Sam reżyser w tym czasie był w Tokio, więc nie przeżył go osobiście, jednak cała Japonia żyła trzęsieniem ziemi i tsunami, w których życie straciło około dwudziestu tysięcy ludzi, co czyni je prawdopodobnie piątym najbardziej śmiertelnym trzęsieniem ziemi w historii Japonii i na pewno najbardziej śmiertelnym w dwudziestym pierwszym wieku do tej pory. Tamtego roku Japonia miała jeszcze kilka trzęsień ziemi o magniturze powyżej sześciu i pół. Symbolem tego szeregu wydarzeń była katastrofa elektrowni jądrowej w Fukushimie, ponieważ wielu ludzi na całym świecie bało się powtórki z Czarnobyla. Makoto Shinkai powiedział: szokiem dla mnie było to, że codzienne życie, do którego przyzwyczailiśmy się w Japonii, może nagle zostać przerwane bez żadnego ostrzeżenia. Ogarnęło mnie dziwne, złowrogie przeczucie, że to może się powtórzyć. I rzeczywiście wydarzenia z tamtych czasów okazują się ściśle powiązane z tym filmem i osobiście, nawet nie wiedząc o tych okolicznościach, o tych wszystkich kulisach pisania scenariusza, czułem lekki strach, bo w tym filmie jest co najmniej kilka scen, w których wszyscy Japończycy w okolicy dostają jednocześnie na telefon alarm o możliwym nadchodzącym trzęsieniu ziemi. Nie wiem, ilu z was jest świadomych tego, ale nasze telefony mają wbudowane pewne mechanizmy. Kiedy nadciąga katastrofa, wszyscy ludzie w danym rejonie otrzymują w tym samym czasie na telefon głośny alarm, nie będący normalnym powiadomieniem czy budzikiem, i to nawet kiedy macie wyciszony telefon. Osobiście doświadczyłem tego tylko raz w życiu w Holandii. To nie było nic wielkiego, po prostu miał miejsce pożar składowiska plastiku i w całym Amsterdamie unosił się trujący zapach, więc zalecono wszystkim, aby nie wychodzili z domów. Trwało to tylko kilka godzin. Więc patrzyłem w kinie, jak ci ludzie ze strachem wyciągają swoje telefony, które właśnie alarmują ich o trzęsieniu ziemi, a kiedy po nich nic się nie dzieje, mówią tylko: o, już po wszystkim, całe szczęście. Tak jakby to była dla nich norma, że żyją w miejscu, gdzie w każdej chwili może dojść do katastrofy i liczą na to, że akurat nie zdarzy się to za ich życia. Bo tak jest w rzeczywistości, prawda? I potrzebowałem filmu anime, żeby to sobie uświadomić. Wystarczy powiedzieć, że japońskie kina musiały ostrzegać widownię przed seansem, że w tym filmie pojawią się realistyczne alarmy takie jak te przy ostrzeganiu przed trzęsieniami ziemi, żeby publiczność się nie bała. Oczywiście to, co znajduje się za drzwiami, które zamyka Suzume, jest ściśle powiązane z motywem kataklizmów naturalnych i wbrew moim krótkim obawom, ten motyw jest traktowany śmiertelnie poważnie i nie jest to zabawa mająca na celu podbudowanie napięcia w scenach akcji. To jest prawdziwa sztuka. Reżyser naprawdę eksploruje takie tematy jak strach przed tragedią i przepracowywanie traumy po tragedii. Nie będę zdradzał, do jakich wniosków dochodzi, ale zdradzę, że robi to za pomocą zgrabnego żonglowania emocjami. Rozumiem, że ten film potrzebuje momentów relaksu, komfortu, a nawet komedii, bo wszystko to jest częścią naszego życia i jest potrzebne do poczucia kontrastu między dobrymi i złymi momentami. Na końcu wieńczy całą przygodę szeregiem scen, w których empatyzowałem z bohaterami i ich poczuciem tęsknoty za tym, co było, żalem za tym, co mogło być i nadzieją na to, co będzie. Nadal nie płaczę na filmach, ale poczułem pod dolnymi powiekami, że w razie czego łezki są gotowe.
Więc jak Amerykańska Akademia Filmowa? Są szanse na to, że zobaczymy Suzume wśród filmów nominowanych do Oscara za film animowany? Obok takich tytułów jak Między nami żywiołami i Spider-Man poprzez Multiversum i Życzenie i Ruby Gillman nastoletnia krakenka? Nie wiem, zwykle filmy tych kilku studiów dostają nominacje.
Krzesło tańczy, krzesło tańczy, poczuj te wibracje, krzesło śpiewa, krzesło lata, wykonuje tu rotację, zobacz, jakim fajnym jestem krzesłem, zobacz, jakim fajnym jestem krzesłem, z drzewa jestem świerkowego, z rąk stolarza wybitnego jestem krzesło, nie mam wady, a na drugie mam arkady, krzesło tańczy, krzesło tańczy.